Witam, witam kochani, Kuba z tej strony. Dzisiaj relacja z mojego małego akwarium czterolitrowego. Powiem, co i jak w przeciągu tygodnia tutaj się zmieniło. Moi drodzy, całość jest postawiona na podłożu Manado, pod którym są kulki G T. Mamy tutaj filtr. Filtr nieduży, filtr jak widzicie wewnętrzny, który sobie świetnie, nawet na wyrost, daje radę z filtrowaniem wody w tym zbiorniku. Lampkę mamy tutaj taką małą ledową, która też, jak widzicie, ładnie akwarium oświetla. Są proste rośliny, kryptokoryna, mikrozorium, mech, gałęzatka, rotala i nurzaniec. Mamy tutaj li-, szyszki olchy oraz liście migdałecznika i całość jest przystosowana, mam nadzieję, że jest przystosowana do krewetek Crystal Red, ponieważ tutaj też nie jest w stu procentach woda kranowa, a zmieszana jest ona w stosunku je-, jeden do trzech z wodą R O. Więc jestem bardzo ciekaw, jak w tym zbiorniczku krewetki Crystal Red się zaadaptują. Mamy je tutaj od wczoraj. Sześć sztuk takich niewyrośniętych osobników. Te krewetki są taką moją słabością i mam nadzieję, że uda mi się je rozmnożyć, a przedtem obserwować, jak nabierają dorosłych kształtów. Akwarium myślę, że bardzo schludne, estetyczne, w którym jest wszystko to, co potrzeba, aby te krewetki były zadowolone. Będę sobie tutaj całość obserwował i zdawał Wam na bieżąco, moi drodzy, relacje z tego, jak te moje biało-czerwone maluszki tutaj się spisują. A Wy, kochani, dajcie znać, jak Wam się ten zbiorniczek podoba i co o nim myślicie oraz przede wszystkim, co myślicie o tym, czy te moje krystale tutaj się zaadaptują i przetrwają w tych warunkach, czy te warunki są odpowiednie i w razie czego, co mogę tutaj zmienić. Jeszcze rzut na całość. Tutaj mamy na przodzie maluszka, który czymś się zajada. Pozostałych osobników nie widać, ponieważ się pochowały. Tak to, moi drodzy, wygląda. Akwarium całkiem fajne, tylko cztery litry.
Ale dało się tutaj coś sensownego, myślę, uzyskać, jeżeli chodzi o aranżację. Kochani akwaryści, pozdrawiam, życzę wszystkiego dobrego i dajcie znać, co myślicie o moim nowym projekcie. Hej!